Cześć! Jeśli prowadzisz warsztat samochodowy i chcesz, żeby klienci łatwiej Ciebie znajdowali w Google, to ten film jest właśnie dla Ciebie. W prosty sposób pokażę Ci, co to jest pozycjonowanie strony, czyli S E O, dlaczego warto jest się tym zająć, jak pozycjonować warsztat samochodowy w Google, jak zacząć, nawet jeśli nie masz strony internetowej i jak zrobić to mądrze, bez przepłacania agencjom. To co? Zaczynamy! Co to jest pozycjonowanie? Pozycjonowanie to sposób, by Twoja strona była widoczna w Google. Im wyżej jesteś w Google, tym więcej klientów właśnie do Ciebie trafi. Google czy inne wyszukiwarki skanuje strony internetowe i ocenia je na podstawie wielu czynników, takich jak jakość treści, szybkość ładowania, bezpieczeństwo czy użyteczność. Algorytmy potem ustalają ranking i pozycję danej strony dla konkretnego zapytania. Pozycjonowanie to proces, w którym optymalizujesz swoją witrynę tak, by postrzegana była jako ta najlepsza. S E O, czyli Search Engine Optimization, optymalizacja wyszukiwania zapytań, to zestaw działań mających na celu zwiększenie widoczności strony internetowej w wynikach wyszukiwania. I te działania właśnie chcę Ci tutaj pokazać. Wyobraź sobie, że Google to długa ulica pełna warsztatów. S E O to sposób, żeby Twój szyld był najbardziej widoczny i wyróżniający się spośród innych. Dzięki takim działaniom, gdy ktoś wpisze mechanik Wrocław, to właśnie Ty pojawisz się na samej górze wyników wyszukiwania. Dlaczego to ma sens? Według badania przeprowadzonego przez Świat Opon okazało się, że aż czterdzieści dziewięć procent klientów ma problem ze znalezieniem odpowiedniego warsztatu. Zatem jest to grupa docelowa, o którą trzeba zadbać. Powodów może być kilka. Brak strony internetowej, brak informacji kontaktowych, brak opinii od innych użytkowników. Ale o tym w dalszej części materiału, zatem zostaw lajka i zasubskrybuj nas po więcej treści. Pozycjonowanie to więcej klientów. Badania pokazują, że aż dziewięćdziesiąt jeden i pół procent osób pozostaje na pierwszej stronie Google'a i nie szuka dalej. Większe zaufanie. Wyżej pozycjonowane strony są uznawane przez przeglądarkę za bardziej wiarygodne i trafniej odpowiadające na zapytania. siedemdziesiąt pięć procent użytkowników ocenia wiarygodność firmy właśnie na podstawie wyglądu strony internetowej. Długoterminowe efekty. Efekty S E O wzmacniają się z czasem. Zatem to bardziej maraton niż szybki sprint. Zaufanie marki. Użytkownicy ufają pierwszym wynikom. Tańsze pozyskiwanie klienta. Jedynym kosztem, jaki ponosisz, jest czas. Poza tym ruch organiczny jest praktycznie bezpłatny, jeżeli pozycjonujesz swoją stronę samodzielnie, bez agencji marketingowych. Ponadto w Polsce działa ponad dwieście dwadzieścia jeden tysięcy warsztatów, a ja chcę Ci pomóc być na samej górze. Jeśli nie masz jeszcze strony internetowej, z Now możesz ją postawić w kilka chwil, bez kodu i bez gadania. Jak zacząć? Jeśli masz już stronę, zacznij od audytu S E O. Sprawdź stan swojej strony pod kątem technicznym, Możesz posłużyć się bezpłatnym audytem strony od cyberFolks. Link znajdziesz pod tym filmem. Analiza słów kluczowych. Zbadaj, jakie słowa kluczowe wpisują użytkownicy szukający usług warsztatu samochodowego. Analiza konkurencji. Zobacz, na jakie frazy i treści pozycjonowane są inne warsztaty w Twojej okolicy. Tutaj pomocne może być narzędzie Rank, które zrobi to za Ciebie. Optymalizacja strony. Uporządkuj treści na Twojej stronie zgodnie z wynikami audytu. Tworzenie wartościowych treści. Blogi, porady, cennik, odpowiedzi na pytania skierowane na potrzeby lokalnych klientów. Budowanie pozytywnych opinii. Popraw swoją wiarygodność i zaufanie, bo przecież nic nie podnosi zaufania do marki jak pozytywne opinie. Jakie słowa kluczowe są najważniejsze? Mam dla Ciebie prezent. W linku pod tym materiałem zebraliśmy dla Ciebie topkę słów kluczowych dla warsztatu, dzięki czemu jeszcze szybciej możesz zacząć piąć się w górę Google'a. Nie ma za co. Jak pisać treści na stronę? Jesteś ekspertem w swojej dziedzinie, to już znacznie ułatwia całą robociznę. Nie musisz być przecież copywriterem. Zastanów się najpierw nad najczęstszymi pytaniami, jakie dostajesz od swoich klientów i odpowiedz na nie, z uwzględnieniem oczywiście słów kluczowych. Dzięki narzędziom A I możesz znacznie przyspieszyć tworzenie treści pod S E O. I te narzędzia chcę Ci teraz pokazać. Do tworzenia treści do bloga Now czy WordPress mają wbudowane lub proste do pobrania kreatory blogów, które pomogą Ci tworzyć treści dopasowane pod S E O. Do analizy słów kluczowych Rank od cyberFolks czy planer słów kluczowych od Google'a. Do planowania i organizacji. Prosty kalendarz lub proste przypomnienia w telefonie, żebyś pamiętał o tym, że warto napisać bloga. Te narzędzia, szczególnie narzędzia A I, pomagają szybko wygenerować teksty zoptymalizowane pod S E O. Przez to dużo łatwiej będzie Ci dotrzeć do klientów. Co jeśli nie mam czasu? Jeśli jesteś zawalony robotą, nie musisz przecież robić wszystkiego samemu. Korzystaj z gotowych szablonów lub kreatorów stron z wbudowanymi narzędziami do tworzenia postów blogowych. Zbieraj opinie w Google poprzez Google Moja Firma. Dodaj mapę i dane kontaktowe takie jak adres, telefon kontaktowy, mapka z lokalizacją, cennik, szacunkowy czas trwania usługi, a także zdjęcia. Możesz również ustawić stronę z pytaniami i odpowiedziami, bo przecież łatwiej jest wysłać jeden link niż odpowiadać na te same pytania przez telefon. Nie mam czasu babrać się w kod, chcę po prostu, żeby to działało. I o to właśnie w tym chodzi. Porady na start. Skorzystaj z gotowych szablonów i kreatorów stron, które pozwolą szybko i łatwo wystartować z zawartością. Zautomatyzuj tworzenie treści blogowych przy pomocy narzędzi A I, które pomogą wygenerować artykuły na podstawie prostych wskazówek, co znacznie oszczędzi Twój czas. Skup się na najważniejszych i lokalnych słowach kluczowych. Na tej podstawie twórz treść.
Regularnie pozyskuj opinie klientów i promuj je na stronie. Są one ważnym elementem budującym zaufanie i wpływającym pozytywnie na wyszukiwanie. Nawet się rymuje. Monitoruj wyniki i reaguj na podstawie realnych danych, czy to z Rank, czy Google Analytics. Pozwoli Ci to efektywnie planować dalsze działania bez niepotrzebnego tracenia czasu. Jeśli czas Ci na to pozwala, rozwijaj bloga powoli, skupiając się na prostych poradach dla kierowców i problemach, które najczęściej występują w Twoim regionie. A oto checklista dla Ciebie, o której warto pamiętać w kontekście strony dla Twojego warsztatu. Tytuł strony to pierwszy element, który widzi użytkownik w wynikach wyszukiwania. Dlatego ona musi jasno komunikować, o czym jest ta strona. Opis strony. Krótki, atrakcyjny opis zawartości strony, który pojawia się w wynikach wyszukiwania. Słowa kluczowe powinny odnosić się do usługi warsztatu i lokalizacji. Nagłówki. Na początku może ten temat wydawać się dosyć trudny, ale spokojnie, sprawa jest łatwiejsza niż się wydaje. Struktura nagłówków powinna być hierarchiczna, czyli H jeden, H dwa, H trzy i zawierać słowa kluczowe, co pomaga Google'owi zrozumieć całą tą strukturę, przez co łatwiej jest wypozycjonować treść. Warto, aby Twój artykuł na blogu miał jasną i czytelną strukturę dla użytkownika. Treść na stronie powinna odpowiadać na pytania klientów i opisywać Twoje usługi. Responsywność strony. Biorąc pod uwagę, że większość ruchu w Polsce pochodzi z telefonów, no to Twoja strona musi działać dobrze na telefonach. Kreatory stron internetowych zapewniają taką responsywność. Opinie i referencje klientów budują zaufanie i poprawiają wiarygodność, co pozytywnie wpływa na S E O. Elementy kontaktowe. Formularz kontaktowy, mapka, dane kontaktowe. Pozycjonowanie to nie jest czarna magia. To proste kroki, które możesz wdrożyć już dziś. Zrób stronę, dodaj lokalne frazy, zbieraj opinie od zadowolonych klientów, pisz proste treści i monitoruj wyniki. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny. Dzięki za obejrzenie. Oczywiście zostaw suba oraz lajka i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!